Cześć, Bartek Czerwiński, Przymierze Miłosierdzia, witam Was serdecznie. Dzisiaj w poniedziałek zacznijmy od przeczytania Ewangelii na dzisiaj. Zobaczmy, co Jezus dzisiaj chce nam powiedzieć. Proszę Cię, przyjdź, Duchu Święty, żebyśmy mogli usłyszeć to, czego Ty chcesz od nas i żeby dokonało się w nas to, co Ty chcesz w nas dokonać dzisiaj. To jest według Ewangelii, według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo Niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, większe jest od innych jarzyn i staje się drzewem, także ptaki podniebne przylatują i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im inną przypowieść. Królestwo Niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w 3 miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. O czym mówimy? Jezus mówi o takiej sytuacji, że rzeczywiście wystarczy mała rzecz, małe ziarnko, mały zakwas i to przemienia wszystko, co jest dookoła nas. Rośnie wielkie drzewo, cała mąka się zakwasza. Mówi, że tylko jest Królestwo Niebieskie, że wystarczy jeden mała kropelka, jeden mały fragment Królestwa Niebieskiego w czymś w nas i to się zaczyna przemieniać. Możemy zobaczyć to w społeczeństwie. Tak zaczęło się od kilkunastu apostołów, od kilku kobiet zgromadzonych, od paru pastuszków i nagle mamy przemianę całego świata dookoła nas, tak? Przez te lata mamy i powstały, nie wiem, wielkie instytucje kultury i wielki kościół, mnóstwo ludzi zaangażowanych. To wszystko jest. Dzień dobry. Ale z drugiej strony, z tego co widzę dalej, to to, że cały czas tego jest za mało. Zastanawiam, jak to mogło być, że mamy słuchacza dodatkowego. Jak to mogło być, że Ewangelia jest na świecie już ponad 2000 lat, że Jezus jest na świecie ponad 2000 lat, że Duch Święty działa, że Izrael dalej był przed Jezusem i już tam ile set lat Bóg działał, tak? A jeszcze jest tyle w tym świecie zła, tyle niesprawiedliwości, tyle przemocy. Jak to jest? I dzisiaj jest moje wołanie proste. Przyjdź, Jezu, i zakwaś nas jeszcze bardziej. Zacznij od mojego serca, zacznij od naszej wspólnoty, zacznij od naszego kościoła, zacznij od naszych miast, ale przyjdź i zakwaszaj nas, bo potrzebujemy Cię jeszcze bardziej. Nie mam takiego możliwości powiedzenia, że już starczy, nie? Że w którymś momencie, jak nie wiem, wyrabiamy to ciasto, nie wiem, nie jestem najlepszym tutaj kucharzem, ale wyobrażam sobie, że wyrabiamy to ciasto, nie wystarczy, że zakwasi się troszkę. Potrzebujemy zakwaszenia całego ciasta i myślę, że jesteśmy w tym czasie, kiedy to ciasto na tym świecie się zakwasza. Chciałoby się, żeby zakwaszało się szybciej, ale gdzie jesteśmy potrzebni. Myślę, że tutaj jako Przymierze, pamiętajcie, że jesteśmy bardzo potrzebni, żebyśmy szli z ewangelizacją, żebyśmy to ciasto tego świata, to naszego społeczeństwa zakwaszali dalej, wprowadzając to, co jest z miłosierdzia, co jest z Boga, co jest z dobroci, bo tego potrzeba, jak widać, cały czas jeszcze, jeszcze i jeszcze, bo cały czas nowa mąka jest dosypywana, nowi ludzie dochodzą. I proszę Cię, Panie Boże, żebyś rzeczywiście przyszedł jeszcze bardziej, bo potrzebujemy Ciebie i potrzebujemy Twojego Królestwa na 100%. Nie wystarczy nam tylko kawałek. Chcemy rzeczywiście, żeby dzisiaj wypełniły się te słowa: przyjdź Królestwo Twoje, Panie. Chcemy pełnej Twojej obecności i za nią tęsknimy. Proszę Cię, przyjdź i spraw, żebyśmy dzisiaj w naszych wyborach, w naszych drogach sprawiali, że Twoja obecność będzie jeszcze bardziej obecna tutaj, że Twoje Królestwo będzie jeszcze bardziej obecne. Spraw, żeby to ciasto nas, naszego społeczeństwa, naszego życia było zakwaszone 100% Tobą. Amen. Dzięki, do zobaczenia wkrótce.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.